Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony oczywiście Fijako i witam cię w nowym odcinku na moim kanale. Tym razem jest to coś tak na dobrą sprawę użytecznego dla każdego, ale to każdego z was, a mianowicie dzisiaj pokażę, jak zdobyć piętnaście dolarów w stu procentach za darmo. W takim razie zaczynamy. Dzisiaj znajdujemy się na stronce skins for free kropka e u. Jest to strona stworzona przez mojego kumpla Jacoba. Yy, oczywiście kumpel ma swój kanał na YouTubie, w takim razie zapraszam was tutaj, macie od niego adnotację do kanału. Yy, no i słuchajcie, na tej stronie właśnie, jak już to wspominałem, można dostać skiny o łącznej sumie około piętnastu dolarów. No i tak słuchajcie, stronka jest bardzo, ale to bardzo prosta, jak widzicie, macie tutaj link do strony oraz kod, który musicie na niej wpisać. Trochę niżej znajdują się też strony, na których właśnie nie musicie wpisywać kodu, wystarczy po prostu wejść z tego linku, ale macie tutaj wszystko wypisane. No i cóż, dlaczego warto wejść na tą stronę? Ano właśnie dlatego, że na tej stronie znajdują się tylko i wyłącznie odnośniki do stron, na których to za wpisanie kodu albo wejście z tego właśnie linku, tego referral link, mamy właśnie, od razu możemy wypłacać e, skiny. Dlatego, bo na wielu stronach jest tak, że musimy jakoś te skiny obrócić, musimy coś z nimi zrobić albo musimy wpłacić, żeby mieć możliwość wypłacania, a tutaj mamy podane wszystkie strony, z których to właśnie można wyciągnąć jakieś skiny bez wcześniejszego grania na tej stronie, tak na dobrą sprawę. No i słuchajcie, stwierdziłem jeszcze, że pokażę wam na przykładzie jakiejś to strony, jak to robić. Na ogół te strony są dosyć dobrze do siebie podobne, w związku z czym myślę, że nie będziecie mieć problemu. No i tak jak tutaj widzicie, wchodzę właśnie na tej oto stronie, wchodzę sobie akurat na C S G O Brawla, taki przykład to sobie wybrałem. Obok tego w tej jakby drugiej kolumnie macie, macie napisane, jaki jest kod do tej strony, także polecam go sobie wam skopiować, po prostu no wiadomo, zaznaczamy i kopiujemy. Wielkiej filozofii nie ma. Następnie naciskamy w ten oto link, który przekierowuje nas właśnie do tej strony, logujemy się przez Steama. Następnie znajdujemy zakładkę Free Coins, no pewnie to będzie jakieś Free Coins, darmowe punkty, coś ten deseń. No i po prostu wchodzimy w tą zakładkę i wklejamy do tego pola, które nam się wyświetli, ten oto i nasz kodzik. No i naciskamy przycisk, tak jak to w tym przypadku jest przykład Get Coins, myślę, że wiecie, o co chodzi. Następnie przechodzimy w zakładkę typu Withdraw albo Shop, albo coś ten deseń, co tutaj jest. Myślę, że raczej sobie bez problemu znajdziecie, gdzie się wypłaca te skiny. No i w tej zakładce szukamy skina, którego to możemy wymienić za tyle coinsów, ile otrzymaliśmy. Na każdej stronie jest to inaczej, ale stosunkowo najczęściej jest to pięćdziesiąt centów, dziesięć centów, czasami jeden dolar. Tak to około jest. No i cóż, pewnie czasami się też zdarzy, że nie będzie skina o takiej wartości, po prostu będą tylko i wyłącznie droższe, także polecam wam poczekać chwilę, czasami kilka godzin, po prostu jakby snajpić sobie, odświeżać stronę i pewnie wam się za niedługo pojawi taki to trochę shitty skin właśnie, no i dzięki temu będziecie go mogli wypłacić i on trafi do waszego E Q na Steam. Jeżeli masz jeszcze jakieś wątpliwości, polecam ci wejść w zakładkę o stronie, która znajduje się dokładnie tu tutaj. Myślę, że nie będziecie mieć problemu, żeby ją znaleźć. Tam Jacob dokładnie wytłumaczył, w jaki sposób to wszystko robić. No i polecam wam jeszcze zobaczyć filmik Jacoba, w którym to on opowiada o tej stronie. Macie od niego adnotację Tutaj, <laughs> tutaj was zapraszam. No i jeszcze słuchajcie, taka mała prośba na koniec ode mnie i od Jacoba. Jeżeli znacie jakąś stronę, której tutaj nie ma podanej, a również na niej można właśnie wypłacić sobie skiny z takiego to właśnie kodu, wchodźcie sobie w zakładkę kontakt, która znajduje się tutaj, no i piszecie właśnie co i jak, jak ta strona się nazywa i tak dalej, i tak dalej. Możecie również kontaktować z Jacobem na Facebooku oraz na YouTubie. No i jeżeli natraficie, jak będziecie te wszystkie strony przechodzić, jeżeli natraficie, że jakaś strona po prostu nie wypłaca skinów albo nie działa w ogóle, no to też lepiej to zgłosić. A więc słuchajcie, to już było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten Ci się spodobał. No cóż, dzisiaj pokazałem taki, myślę, spoko sposób, jak tam y, trzynaście czternaście dolarów sobie właśnie tak na dobrą sprawę w darmowy sposób odebrać. Zajmie wam to tylko dwadzieścia minut, a trzynaście dolarów na plusie. Za to możecie znaleźć naprawdę ciekawego skilla. Yy, przepraszam, skina, oczywiście skina. No i widzimy się już w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, następnego. Hej, hej!